Discovery Channel zaprasza na program, jakiego jeszcze nie było. Operacja LOT to pierwsza polska produkcja, która odsłania kulisy działania polskich linii lotniczych LOT i lotniska Chopina. Chcecie zobaczyć, jak kieruje się ruchem lotniczym? Jak i gdzie naprawić Dreamlinera? Co dzieje się z waszymi bagażami po odprawie? Z naszą kamerą wchodzimy tam, gdzie pasażerowie nie mają wstępu, by od środka pokazać funkcjonowanie tego skomplikowanego mechanizmu. Poznacie fascynujący zespół ludzi, którzy mają głowę w chmurach, a jednocześnie twardo stąpają po ziemi.
On.
Samolot nie, nie zarabia jak nie lata, tak? Więc zależy nam na tym, aby ten czas maksymalnie skrócić. Najczęściej ścigamy się z czasem.
Na szczęście właściwie przegląd się kończy. Dostaliśmy nowy element, będziemy go wymieniali niedługo. Takich prądnic na samolocie jest sześć. Można tym zasilić nie za duże miasteczko.
My jesteśmy tacy ambitni, że nie możemy mieć seryjnych aut, tylko każdy jest inny.
Naszym priorytetem jest ratowanie ludzi. Każdy ratownik Lotniskowej Straży wie, że najważniejszą osobą jest pasażer.
Kocham tą pracę za wszystko. Przede wszystkim za to, że mam kontakt ze wspaniałymi ludźmi i mogę razem z nimi dzielić radość jej wykonywania.
Płoszymy ptaki tymi oto sokołami. Wykonujemy to trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Dodatkowo mamy do, do płoszenia tych ptaków pistolety hukowe.
Dziennie na lotnisku Chopina mamy około czterystu operacji odlot, przylot.
Każdy bagaż ma swoją wywieszkę z kodem kreskowym. Moim obowiązkiem jest ten bagaż zeskanować.
Następnie trafia do systemu przesyłu bagażu i po poddaniu go kontroli bezpieczeństwa jest zabierany na samolot.
Do czego to służy? Co to jest? Jaka jest wartość? Jaka jest cena? Ile kosztuje?
No?
Tak.
Zdarzały się przypadki przemytu nawet narkotyków w owocach.
Bardzo fajne uczucie jest, jak podpinam się do takiego Dreamlinera, który stoi za nami, bo on jest taki duży, a ja taka malutka. Super czuć, jak silniki buzują w klatce piersiowej i człowiek się czuje taki przy nim duży tak naprawdę.
Zagwarantujecie stuprocentową gwarancję.
Jeśli samolot nie będzie sprawny, to nie poleci, proszę.
Okej, czy ma być spokojnie mamy?
Ma być pani spokojnie.
Jest nadzieja, że zaczniemy boarding, czyli jest dobrze, czyli pasażer może zdążyć.
Samolot wyposażony jest w wyjście awaryjne przez...
Dreamliner to jest wciąż najnowocześniejszy samolot na świecie. Nie stać mnie na dobry samochód, ale latam na najlepszym samolocie na świecie. To jest fajne.
Dla tych ludzi praca jest pasją i spełnieniem marzeń.
Zdanie tego egzaminu z wynikiem pozytywnym jest dla mnie zwieńczeniem marzeń, powodującym, że moje marzenia wkrótce zaczną latać. Właściwie to chyba już zaczęły.
To wszystko i wiele więcej w programie Operacja LOT. Zapnijcie pasy i patrzcie, jak się lata.
Możemy lecieć.